A co ty jesteś święta czy błogosławiona, że możesz mnie błogosławić? Dzień dobry, dobry wieczór. Taki komentarz usłyszałam ostatnio od pewnej pani, która niemiło mnie potraktowała pod jednym z filmów w internecie, gdzie właśnie jakby odpowiedziałam na to, na ten jej komentarz, że być może miała się ona tutaj pojawić, żebym mogła jej pobłogosławić, a ona do mnie, kimże ja jestem, święta czy już błogosławiona, że mogę, że mam tą moc i władzę, by móc błogosławić. A błogosławić może każdy i o tym będzie w dzisiejszym fragmencie Ewangelii według świętego Łukasza, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Będzie dużo o miłości, o miłosierdziu Jezusa i o tym, w jaki sposób powinniśmy w życiu postępować. Konkretne wskazówki od samego Jezusa. Więc już zanim zaczniemy, przygotujcie się też swoim sercem, aby móc w spokoju, w ciszy wysłuchać tego Słowa Bożego. Możecie wziąć kilka głębokich oddechów, wyciszyć się, uspokoić swój organizm, odsunąć od siebie wszelkie myśli, które Wam teraz towarzyszą. I już za chwileczkę zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprośmy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział szósty, werset od dwunastego.
W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zeszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei, z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia, a cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. On zaś podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i wradujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Lecz powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają. I módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię ktoś uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje.
Jeśli chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tylko tym, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Które zdanie wam dało odpowiedź na wasze nurtujące was pytanie? Na to, co może działo się w waszym sercu w ostatnim czasie? Przez jakie słowo dziś Jezus chce ciebie dotknąć, pocieszyć, uzdrowić serce, duszę? W którym fragmencie On podaje ci rękę, a ty czujesz, że idziesz dobrą drogą, że nie masz się czego wstydzić, że nie masz się czego bać, bo to, co robisz, jest zgodne z wolą Bożą. Teraz pomyśl o tych wszystkich ludziach, których spotykasz na swojej drodze, a którzy nie są dla ciebie dobrzy. Jezus nam mówi, co mamy czynić w tych sytuacjach. Mamy im błogosławić, mamy się za nich modlić i mamy ich miłować.
Być może czasem jest ciężko i trudno. To wtedy trzeba się pomodlić chociażby o chęć modlitwy, o chęć błogosławieństwa. Ale to wszystko, co Jezus mówi, poprzedza modlitwa po raz kolejny. Jezus wychodzi na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Stąd wychodzi Jego moc uzdrawiająca. Stąd wychodzi Jego czystość, Jego miłość nawet do swoich nieprzyjaciół. A my może chcemy potrafić kochać od tak po prostu, bez czasu z Panem Bogiem, bez modlitwy, bez poświęcenia. Bóg jest miłosierny. On jest dobry nawet dla złych i niewdzięcznych. I mamy Go naśladować, bo On nam gwarantuje nagrodę w niebie. Nawet jak nam ciężko to pojąć, bo my tutaj myślimy o ziemskich rzeczach. Jest nam tak daleko do myślenia o tym, co będzie nas czekało w przyszłości. Ale my nie wiemy, kiedy to nastąpi. Kiedy my chcemy się nawrócić. Najlepszy czas jest zawsze teraz. Nie jutro, nie za tydzień, nie za rok. Dzisiaj. Co mogę zrobić, aby upodobnić się do Jezusa? Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I wracamy z tym słowem do naszego serca, do rozważania dzisiejszej nocy, w jutrzejszym dniu, w każdym momencie, kiedy jest nam trudno, otwieramy Pismo Święte, powracamy do tych fragmentów, podkreślamy, zaznaczamy, żeby żyć tym słowem, nawet jeśli jest trudno. Wypełniać się, spędzać czas na modlitwie, a On będzie nam dawał. Mówi się o tym i to jest prawda, słuchajcie. Zajmij się Bogiem, a Bóg zajmie się tobą. Nie, że ty masz się zajmować wszystkim dookoła. Jedną rzeczą. Zajmij się tylko Bogiem, a Bóg zajmie się całą resztą. Tak jak Jezus. Uczyńmy i zobaczmy, jak nasze życie przemienia się, kiedy jesteśmy z Panem Bogiem. I słowo dla Was. Słowo na, na spokojny sen, na kolejny dzień, bo nie wiem, kiedy tego słuchacie, nie wiem, kiedy tego potrzebowaliście usłyszeć. To może być w różnym momencie waszego życia, ale to jest ten moment, w którym macie to usłyszeć. To jest zawsze dobry moment, nigdy za wcześnie i nigdy za późno. To jest zawsze ten moment. Z psalmu. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę, wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Amen. Amen. Tutaj macie jeszcze, jakbyście chcieli o sobie poczytać. To jest właśnie tutaj. Sobie zerknijcie na numer psalmu. I życzę Wam dobrej, spokojnej nocy albo też dobrego, błogosławionego dnia. Do usłyszenia w kolejnym naszym czytaniu z Bogiem. Pa, pa.